Cześć i czołem, lud rowerowy. Jak można zauważyć, jest naprawdę bardzo dobra pogoda, ale powoli jakieś chyba choróbsko mnie rozkłada przed świętami i zrezygnowałem z dzisiejszej jazdy rowerem, ale na dzisiaj mam dla Was taki mały unboxing, paczki tutaj, która właśnie jest po prawej stronie i przygotowania właśnie ramy pod malowanie. A więc najpierw otworzymy sobie tą paczuszkę. Jak możecie się domyślać, to będą spraye i... A więc wszystkie puszki są marki Montana. Naprawdę bardzo dobry producent do wszystkich spray, farb i różnych rzeczy. Tutaj mamy remover, spray, paint stripper, czyli to jest taki specyfik, aby właśnie zedrzeć stary lakier z roweru. Tutaj mamy podkład do aluminium, sorry, do amelinium. Tutaj jest lakier bezbarwny, farba koloru czarnego, metallic black i ostatnia puszka to jest kolor gold, metallic gold, a więc kolor tej ramy w przyszłości będzie czarno-złoty. Nie mam jeszcze jakiejkolwiek koncepcji na tą ramę, na wzór tej ramy, jak ją pomaluję, ale wiem o tym, że na pewno będzie w kolorze czarno-złotym. Tyle. A więc taki szybki unboxing tej paczki ze sklepu Montana. 5 puszek. Dobra, to co, to ja zakładam maskę, okulary i czas chyba spsiukać tą ramę, bo nie wiem, jaki jest dokładny czas czekania. To ja sobie na szybko jeszcze przeczytam instrukcję. Nie jest to aerozol, ale i tak na wszelki wypadek założę maskę. Jestem ogólnie na dworzu. Maski, okulary założę dla własnego bezpieczeństwa. I tyle. Każę 2 minuty strząchać puszkę, a później nałożyć właśnie tą chemię. Okej, a więc ja wymieszam ten spray, założę okulary, maskę i będę spryskiwał ramę. Okej, myślę, że już ten remover jest dobrze wymieszany. Ja mam założoną maskę, zakładam okulary i zaczynam spryskiwać to.
Okej, to by było na tyle. Psiukania jeszcze mi zostało jakieś. Pół puszki zostawię, to na później w razie W, gdyby jakaś farba nie zeszła. No i teraz to trzeba zostawić, nie wiem na ile dokładnie godzin. Tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, że obejrzałeś ten film. Jeżeli się podobało, to łapka w górę. Jeżeli nie, to przestań oglądać, a zacznij jeździć. Do usłyszenia. Hej!